Ulicy Orłowskiej. Zakończyliśmy również miejsca postojowe i kanalizację deszczową przy ulicy Kościelnej. Zakończone zostały również roboty w ulicy Olimpijskiej, Sportowej i Wileńskiej, aczkolwiek jeszcze czekamy na odbiór końcowy. W trakcie realizacji robót jest temat przebudowy ulicy Nasypowej, choć roboty drogowe w Nasypowej są zakończone, ale trwa jeszcze przebudowa kanału deszczowego w ulicy Unruga. Dokonano odbioru i rozliczenia ulicy Szturmanów. Przebudowano ciąg pieszy i schody przy Redłowskiej w Gdyni i również dzisiaj już zakończono przebudowę schodów terenowych przy ulicy Orląt Lwowskich. <clears throat> Dodatkowo przeprowadzono kolejne przetargi i mamy już zawarte umowy. Aczkolwiek to odnosi się do okresu po 30 czerwca. Mamy zawarte umowy na przebudowę ulicy Zielnej, na
Cechową.
ulicę Cechową, ulicę Leszczynki i mamy w trakcie kilka kolejnych postępowań przetargowych.
Kiedy indziej, to za pół roku.
Okej, dobrze. To tyle nam się udało wykonać w drogach gminnych. Jeżeli chodzi o kolejny z działów, w których realizujemy budżet, to jeżeli chodzi o cmentarze, wykonaliśmy zalecenia odbiorowe związane z cmentarzem przy ulicy Spokojnej i kończymy dokumentację projektową na budynek kaplicy przy ulicy Witomińskiej.
Słupa Trzebiatowskie jakieś miny dziwne robią, może czeka.
Jeszcze przetargu nie ogłosiliśmy, bo dokumentacja jest na etapie poprawek.
Jest głos
Oświata i wychowanie. W szkołach podstawowych realizowaliśmy salę gimnastyczną przy szkole numer 18 i na dzisiaj sala jest już użytkowana. Odbiór końcowy przeprowadzono w sierpniu.
A ja mam pytanie od razu do tej szkoły, bo z tego, co się słyszałem, to tam jest wymiana teraz parkietu.
Tak?
Coś się stało tam i tak jest coś tam?
W osiemnastce ja nic na ten temat nie wiem.
Gdzie to jest?
Mówimy na tej nowej sali gimnastycznej.
Tak.
No wiem, bo wynajmuję tam salę, co tydzień gramy w piłkę i w tym tygodniu jest wymiana parkietu.
Aha.
Coś jest tam, albo nie wiem, malowanie parkietu, coś takiego tam.
Albo już nie chcą wam wynajmować.
To muszę się dowiedzieć, bo być może wykonawca robi to poza naszą wiedzą i świadomością bezpośrednio w porozumieniu z użytkownikiem.
Możliwe, no. Coś tam jest.
Możliwe.
O której szkole 18?
O osiemnastce i o tym, że jakieś czynności są wykonywane na parkiecie.
Jest wyłączona z użytkowania od wtorku do czwartku.
Mhm. Sprawdzę i wyjaśnię, bo nie mam wiedzy na ten temat.
Tak przez przypadek się dowiedziałem.
To już jest po odbiorze, także jeżeli to ktoś nie robi, to szkoła mogła coś zlecić, oni mogli przyjąć takie zlecenie bezpośrednio.
Nie szkoła, tak. Chcieli ten parkiet był okej.
Lub, tak jak mówię, może wykonawca robi jakieś poprawki w porozumieniu bezpośrednio z użytkownikiem.
No właśnie, to jest...
A ja a propos jeszcze tej hali mam pytanie, ten kolor. Jak doszło do ustalenia koloru?
Kolor doszło w wyniku inwencji architekta, który ma swobodę w podejmowaniu takich decyzji. Uzyskał dla swojego projektu decyzję o pozwolenie na budowę, a więc żadna instancja nadzoru państwowego architektonicznego nie oponowała. Zresztą no to jest kwestia gustu. No mnie się podoba ten kolor, choć wyczuwam, rozumiem, że panu się niespecjalnie podoba.
Oczywiście, że gustu. Znaczy ja zastanawiam się, do czego nawiązuje ten kolor. Do czego obok, chociażby...
On do oberżyny, proszę pana.
Aha.
To jest kolor oberżyny, czyli popularnie inaczej mówiąc, jak się nazywa oberżyna? Melon?
Nie.
Nie, inaczej.
Kabaczek?
Kabacz. Kabacz.
Nie, okej, tylko... No, kwestia gustu, bo...
A dlaczego do oberżyny?
Kwestia gustu po prostu, ale no, sam obiekt szkoły zabytkowy i obok...
No kwestia gustu, tak. No zabytkowy, no już niech pan nie przesadza, pan.
No, w sensie, że historyczny.
No dobrze, no tradycyjny, tak.
Ma swoje lata. Ma swoje lata.
Ale trzeba było ożywić to jakoś właśnie.
Okej.
Nie, no na pewno jest to kwestia gustu.
Ale sala jest naprawdę super.
Ja muszę przyznać, że ja potrzebowałem chwilę czasu, żeby się oswoić. Proponuję spacery oswajające.
A jednak.
Nie, naprawdę, no w pierwszej chwili też miałem takie no, pytania, jak to radni przyjmą, prawda? I właśnie widać było, no, że miałem rację. Nie, mnie się podoba, naprawdę. I nie tylko mnie, to mnie się tylko podobało, to bym tutaj cicho siedział, ale już powiem, jest to zdanie już uzgodnione.
Okej.
Z mieszkańcami.
Z mieszkańcami Oczywiście, że z mieszkańcami.
Tej dzielnicy.
Przez okno patrzy, naprzeciwko mieszka, to można ból
Wszyscy jesteśmy mieszkańcami.
Nie, właśnie bardzo lubię.
głowy dostać, tak?
Właśnie mówią, że oberżyna to jest to.
To ożywia widok z okna.
Dobrze, to dalej poprosimy, tak?
Licea ogólnokształcące zakończyliśmy i również na początek roku szkolnego ten obiekt już był przekazany w użytkowanie. Drugi etap remontu pierwszego akademickiego liceum ogólnokształcącego. Także ten temat Narcyzowa mamy zrealizowany terminowo. W ramach regulacji cieków i kanalizacji burzowych, czyli już w gospodarce komunalnej, rozpoczęliśmy budowę kanału deszczowego w ulicy Skrajnej i realizowaliśmy regulację rzeki Chylonki w rejonie ulicy Świętego Mikołaja. Na dzisiaj ten temat jest również tematem już zakończonym. Z gospodarki komunalnej kontynuowane było zadanie budowa kanalizacji deszczowej w ulicach Orłowskiej i Popiela Króla Jana III. Temat też jest zakończony, aczkolwiek jeszcze przed odbiorem końcowym.
Była budowana kanalizacja sanitarna w Snycerskiej, częściowo w ulicy Kołodziejskiej. Temat również jest w trakcie procedury odbiorowej. I zrobiliśmy drobiazg, czyli przyłącze wodociągowe wraz z odcinkiem sieci w ulicy Zbożowej. Z oświetlenia ulic. Zakończyliśmy oświetlenie ulicy Cisowskiej, zakończyliśmy oświetlenie ulicy Frezerów, zakończyliśmy oświetlenie ulicy Turkusowej, rozpoczęliśmy oświetlenie w ulicy Zbrojnej i rozpoczęliśmy oświetlenie ulicy Metalowej. I to w zasadzie, jeżeli chodzi o realizację robót, te większe tematy, które były przedmiotem realizacji w pierwszej połowie roku.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś ma z Państwa pytania?
Ja myślę, że to pewnie bardziej stosowne są pytania dopiero na koniec, bo to wiadomo, że te półroczne sprawozdania są tak nie do końca wymierne i jednak później dużo się zmienia w tych następnych miesiącach. Tak samo jak właśnie ten remont ulicy Bosmańskiej. Zastanawiam się, na ile jest możliwość przedłużenia go jeszcze w czasie.
Znaczy na życzenie radnych możemy coś zrobić, więc radnej.
Radnej, tak? Żeby nie było tutaj radnych.
Zawsze się coś tam da wykombinować, jakieś schody jeszcze dodatkowe zrobić albo poprawić istniejące.
Ja mam pytanie, a jak tam
Jest dużo sposobów na przebudować.
A tam już te jądra są ciekawe.
przy szkole podstawowej ta sala gimnastyczna tam, jak wygląda? Przy szkole podstawowej numer 6.
Robi się projekt.
Rozstrzygnęliśmy, nie konkurs, w tym wypadku to nie był konkurs. Wybraliśmy wykonawcę w drodze przetargu. Pracował dość długo nad koncepcją, w końcu uzyskał zatwierdzenie tej koncepcji i teraz wykonuje projekt budowlano-wykonawczy.
Okej, dobrze, dziękuję.
A jak wygląda przygotowanie już przetargu do tego odcinka trasy rowerowej od węzła Maksymiliana do no mniej więcej Parku Naukowo-Technologicznego?
Przygotowywujemy specyfikację ekspertów warunków zamówienia i będziemy przygotowywać równolegle specyfikację na drugą ścieżkę, czyli ścieżka Jany Wiśniewskiej i Trasy Krakowskiej. Jeśli nie wychodzą Państwo o pozwolenie na budowę, więc nie ma już przeszkód żadnych formalnych ani terenowych, ani projektowych.
Mhm.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? Bardzo dziękujemy. Na tym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej komisji. Bardzo dziękuję.
Tak samo.
Dziękuję.
Oddaj mi złotówkę.
Nie ma co?
Dałem za dużo.
Tak właśnie, tylko jedno.
No ja nie ręczę za to, co internet publikuje,
Panie prezydencie.
Nie, no więc właśnie, nie, kiedyś już pytałem panią Grochowicz, prezydenta, ale
jak Boga kocham. Aha.
Dotychczasowego Perfekt.
mało
Perfekt.
Nie odpowiada.
Nie.
Kogoś tam zróbmy internecie.
Ale mogę poznać.
Nie, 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 miesięcznik to jest
No
Środku
połączenie.
Możemy go zawsze zmienić.
Mogę poznać.
Na ścieżkę.
Nie, zabrać tylko jeden
Właśnie.
Jest w internecie też. Gdyński to jest.
Perfekt?
W kierunku może mniejsza oczywiście.
Perfekt. Nie, nie Gdyński, perfekt.
Której raportu
Nie, po jednej stronie
Perfekt.
Perfekt.
jeszcze jest też mniej więcej
Jest też bezpłatne.
Perfekt.
tam metrowa odległość od krawędzi jezdni. To fajne, że właśnie.
I teraz. Nie wiem, czy CT, czy KT, no ale tam perfekt.
Tam, gdzie nie ma utrudnień terenowych, to my tak projektujemy. No problem pojawia się tam, gdzie jest ulica urządzona z nie?
P. Napiszemy .pl, tak?
Natomiast muszę mieć argumenty, widać, że tam petardę nie strzela, nie?
Chyba tak.
To jest też takie skarbnika, nie?
Chciałem tak. Na boisko, bo
Tak. Ale wiesz,
Czemu nie?
Wczoraj miałem spotkanie do pani
Tygodni temu.
szatnia, wszystko jest zamykane.
Pani
Szósty numer.
I co? Nie chcą wracać do pomysłów wcześniej, czy jednak się upierają?
Ale ja płaciłem za...
Tutaj mamy zdjęcie miesiąca mojego.
Nie, no.
Stary wariant.
Za nie, myślę tam za półtorej.
Znaczy to nie jest tak, że to jest bezboleśne, bo potem
Tutaj ładnie.